Obejrzę. Dawaj, dawaj! Gol! Od razu siedzi! Gavi! To Gavi z trafieniem, moi drodzy. Miałem czuja, żeby tutaj nie przegapić ani minutki. jeden do zera. Barcelona obejmuje prowadzenie po strzale Gaviego. To jest strata. Koundé przejmuje piłkę. Od razu Yamal do przodu. Złamał do lewej. Wypuścił tutaj. To chyba Ferran na, na klepkę zagrał z Gavim. No i mógł Gavi jeszcze szukać Roberta, ale nie szukał, poszukał bramki i to jest, myślę, lepsze rozwiązanie. Mamy to, kurna, mamy to. Tu Betis. Ładny strzał z dystansu, ale na szczęście niecelny. Miłego. To ja się dorzucam, daję też trzysta złotych na jakiegoś donata. Oleż gol! Kurwa, myślałem, że interwencja. jeden do jednego po rzucie rożnym. Myślałem, że Szczena to wyjął, a to wpadło do bramki. Kurde, no. Uwaga, Balde! Grał, no tak, niby do Ferrana, ale za plecy. Zobaczmy, czy Ferran mógł to puścić, bo jak mógł to puścić, to dostaje ode mnie kuksańca w łeb. <clears throat> Znowu Gavi wypuścił Balde. Świetny mecz Gaviego. Nie, grał do Ferrana i raczej jakby Ferran to puścił, to lewy i tak by nie doszedł. Troszkę nieprecyzyjnie mu dograł, no Balde po prostu. Trochę za plecy. Szkoda. Patrz, jakie dymy, a nie czytasz czat. No chłop tam se upadł, no co, połamał się prawie, no co się. Nie będziemy się ekscytować. Czy będzie siurek? Będzie. No ej, to jest przecież rzut rożny, no. Między nami jest różnica. No ale zobacz, te dziaduchy nie potrafią teraz też sobie powiększyć tej przewagi. O kurde, dobrze dośrodkował do Jamalka, ale Jamalek niestety niecelnie. Uwaga, strzał, ale za lekki. Kurna. Kurde, jeszcze tam Robert przewrotką dogrywał na piąty metr, ale nikogo tam nie było. Uwaga, bo Betis... O kurna, jeszcze rakieta z dystansu. Wojtuś broni, osiemdziesiąta dziewiąta. Dobrze, Wojtuś, brawo, na posterunku, bo to najciężki taki mecz, nie ma nic, nie ma nic. I nagle ci Natan Marcoń strzela z dystansu. I tu taka odchodząca, nieprzyjemna, ona tak leciała, wiesz, najpierw w jedną, a później zakręcała. No, no, ja pierdolę, przepraszam, ale już myślałem, że ta Fermin to zamknie. O Jezus. Gwiźnie, gwiznął pajac. Znaczy, no to musiał zrobić, bo jest minął czas, no. Kurde, no.
Jeżeli mam być szczery, to trochę lipa. Wiecie, no z jednej strony plus jeden punkt do Realu, ale z drugiej strony on nic nie daje.
Jak to plus?
No bo Real przegrał, a oni zremisowali.
A to Barca nie była na prowadzeniu?
Znaczy no była, no ma cztery, cztery punkty przewagi, ale byłoby sześć.
Pieniądze ma z tego. Mają pieniądze, mają pieniędzy w chuj.
sześć i mecz u siebie z klasyku i byłoby naprawdę komfortowo.
Anonimowy. Ech i Madrycie minus cztery.
No minus cztery, ale odebraliśmy sobie szansę dużego komfortu. Będziesz mi teraz blungolił tutaj? Jezu, co za upierdliwy typ. Ojej, kolejny mecz Wojtka bez porażki, to prawda, Wojtuś, Antonio, tak jak piszesz.
No i remis to jest.
Derpowski, to Madryt, to pakt z diabłem podpisał, czy co? Zawsze jak Real przepierdzieli bardzo, też coś odwali. No niestety, no.